Kłaniam się. Dzień dobry, witam serdecznie, moi drodzy, w kolejnym odcinku na kanale Nieantyfan, w materiale, który chciałem dla was już przygotować ładnych parę lat temu, mianowicie rok temu, dwa lata temu, ale przygotowałem taki materiał zestawiający konsolę aktualnej generacji, bo tutaj już absolutnie nie możemy mówić o jakiejś nowej generacji, która jest na rynku od czterech lat. Ostatni materiał zestawiający PlayStation pięć Pro oraz y, Xboxa Series X S przygotowałem chyba cztery lata temu, gdzieś tam podczas premiery, i uważam, że jest to świetny moment, świetny czas, żeby w formie trochę takiego podcastu, trochę takiego czteroletniego podsumowania poopowiadać wam o moich wrażeniach, o mojej styczności i mojej przede wszystkim subiektywnej opinii na temat aktualnej generacji konsol. No jak widzicie, po mojej mordzie herezji będę opowiadać tyle, że aż mi opryczka na gębie wyskoczyła. Natomiast tak jak mówię, śmiało możecie ten materiał potraktować w formie podcastu, a mojego zakazanego ryja w ogóle nie oglądać. Dobrze, po co w ogóle ten materiał? Chyba dlatego, że cztery lata czegoś takiego nie przygotowałem, a przez cztery lata no faktycznie coś na tym rynku mogło się zmienić. Przez cztery lata korzystałem z PlayStation pięć Fat, którą uważam za fantastyczną konsolę, jeżeli chodzi o hardware, jeżeli chodzi ogólnie o specyfikację. Kupiłem podczas premiery i z tej konsoli byłem bardzo zadowolony, natomiast to, dlaczego pozbyłem się PlayStation pięć Fat, to już o tym mówiłem w materiale poświęconym pierwszym wrażeniom PlayStation pięć Pro. Po prostu powędrował do mojego taty. Aktualnie korzystam z Xboxa Series S, PlayStation pięć Slim, PlayStation pięć Pro oraz Xboxa Series X. I dzisiejszy materiał chciałbym podzielić na kilka segmentów, w których chciałbym wypowiedzieć się o każdym elemencie, a przynajmniej tym według mnie istotnym, który definiuje obecną generację konsol. Powiemy sobie osobno na temat PlayStation pięć oraz PlayStation pięć Slim, bo są to bądź konsole bardzo do siebie podobne. Powiemy trochę na temat PlayStation pięć Pro, natomiast też nie za dużo, bo recenzję po ponad miesiącu od zakupu już przygotowałem. Powiemy sobie o Xboxie Series X, potencjalnych problemach, które aktualnie z perspektywy dzisiaj, dzisiaj mamy dziewiętnasty, kiedy przygotowuję dla Was ten materiał, z perspektywy problemów dostępności Xboxa Series X na polskim rynku, no i oczywiście Xbox Series S, czyli najtańsza możliwa konsola aktualnej generacji, czyli taki dekoder do Game Passa. A i ostatnia rzecz, moi drodzy, pamiętajcie proszę jedno. To, że ja jestem graczem od ponad trzydziestu lat, bo w tym roku chyba minęły mi trzydzieści dwa lata, kiedy gram w gry, absolutnie nie uważam się za jakiegoś specjalistę, jakiegoś fachowca, jakiegoś eksperta, którego musicie się słuchać. Ja ten materiał bardziej przygotowuję z perspektywy aktualnie już raczej tylko i wyłącznie niedzielnego gracza, osoby, która przeszła wszystkie no, te bieżące, aktualne generacje konsol, która trochę grała na Amidze, która trochę grała nawet na Atari, na P C-cie, a na ten moment skupię się przede wszystkim na konsolach oraz handheldach pokroju R O G Ally, pokroju Steam Decka, rzecz jasna mojego uwielbianego, czy Switcha pierwszej generacji, czy to Switcha z ekranem O L E D. Dobrze, moi drodzy, zacznijmy od PlayStation pięć oraz PlayStation pięć Slim. Urządzenia pod względem hardware'owym są niemalże takie same. Oczywiście są tam jakieś niewielkie niuanse, natomiast pod względem wydajności na ten moment mam wrażenie, że po czterech latach od premiery te urządzenia w dalszym ciągu są fantastyczne i niewykorzystana została w pełni moc tego sprzętu. Dlaczego nie została wykorzystana? No to na pewno sobie poruszymy w kolejnym temacie, w kolejnym punkcie dzisiejszego materiału, mianowicie w grach, bo tych gier, niezależnie czy mówimy o Sony, czy o rynku Microsoftu, tych gier nie jest tak dużo, a już na pewno tych gier ekskluzywnych, do których siłą rzeczy przez lata, przez ponad dwadzieścia lat, prawie trzydzieści lat w przypadku Sony, byliśmy przyzwyczajani. Do tego sobie jeszcze wrócimy. Mamy tutaj urządzenia, które różnią się przede wszystkim wagą. Wiadomo, Slimka z napędem waży tam około trzy kilogramy, Slimka Digital dwa i sześć oraz Fat cztery i pół kilograma z napędem, bo tam innej możliwości nie ma. W każdej z tych konsol drzemie procesor A M D Radeon R D N dwa z mocą na poziomie dziesięć przecinek trzy teraflopsa i tutaj trzeba zaznaczyć, że Fatka miała najmniejszy dysk w dniu premiery, bo tam było osiemset parę giga, co ostatecznie przekładało się na to, że fizycznie na gry mieliśmy sześćset dwadzieścia, sześćset sześćdziesiąt, ponieważ też zajmował trochę system. Natomiast w Slimce rzecz jasna mamy tę jednoterabajtową wersję. Oczywiście obydwie te konsole możemy rozbudować o dodatkową, e, pamięć, dedykowane dyski, które w zależności od szybkości posiadania radiatora czy bez radiatora, naprawdę można na ten moment z perspektywy końcówki roku dwa tysiące dwudziestego czwartego kupić w bardzo, ale to bardzo sensownych pieniądzach. Jeżeli chodzi o wygląd, no tak jak mówię, mi nigdy konsole aktualnej generacji od Sony nie podobały się, są dla mnie za bardzo futurystyczne, natomiast to jest tylko konsola. To ma być urządzenie, na którym odpalam gry, a to, czy urządzenie wygląda tak czy siak, nie ma dla mnie większego znaczenia. Natomiast tak jak powiedziałem chwilę wcześniej, tak mówię teraz, mam wrażenie, że potencjał możliwości wydajności tych obu urządzeń nie został wykorzystany. I prawdę mówiąc, już teraz mogę powiedzieć, że jeżeli nie jesteś graczem konsolowym i grałeś dotychczas, grałaś dotychczas na pececie, moim zdaniem PlayStation pięć Fat, które no wiadomo, no teraz bardziej już z rynku wtórnego, oraz PlayStation pięć Slim są to najlepsze, najbardziej opłacalne produkty od Sony, jakie aktualnie możemy kupić. Szczególnie jeżeli zależy Ci na ekskluzywach od Sony i chciałbyś je ogrywać w pierwszej kolejności, bo wiadomo, one i tak prędzej czy później, przynajmniej w tej generacji, zaczną się pojawiać również na pececie. Kolejna konsola, o której też nie chcę za bardzo długo mówić, mianowicie PlayStation pięć Pro, o której zresztą tydzień, półtora tygodnia temu przygotowałem pełnoprawną recenzję. Tak jak w przypadku PlayStation pięć i PlayStation pięć Slim możliwości tego urządzenia nie zostały wykorzystane, no to co możemy powiedzieć na temat konsoli, która w teorii ma te około sześć teraflopsów więcej. Pamiętajmy proszę, że moc obliczeniowa nie skaluje się jeden do jednego, zatem to nie oznacza, że urządzenie będzie wydajniejsze tam o te około dodatkowe sześćdziesiąt procent, więc miejcie to, moi drodzy, na uwadze. PlayStation pięć Pro jest bardziej dedykowany do wąskiego grona odbiorców. Urządzenie jest następcą stosunkowo ciepło przyjętego PlayStation cztery Pro, które pod koniec generacji, poprzedniej generacji stanowiło około dwadzieścia procent z całej sprzedaży. Osobiście nie wierzę. Dlaczego nie wierzę, to o tym mówiłem już w materiale. Nie wierzę, że PlayStation pięć Pro również pod koniec tej aktualnej generacji będzie osiągać poziom sprzedaży na poziomie dwudziestu procent. Wynika to, wiadomo, z dodatkowego płacenia za napęd, znacznie wyższej ceny, a nie zostawionej na takim poziomie jak w przypadku PlayStation cztery Pro. Składowych na temat PlayStation pięć Pro jest sporo. Kolejna konsola, o której chciałbym więcej powiedzieć, to Xbox Series X, czyli konsola, która na ten moment de facto debiutowała bardzo podobnie w niemalże tym samym czasie co PlayStation pięć. Mam wrażenie, że z perspektywy czasu od tej konsoli oczekiwałem trochę więcej. Ona na papierze pod względem suchej mocy obliczeniowej okazuje się lepsza. Cyferki cyferkami, natomiast to, jakich mamy deweloperów, natomiast to, jak optymalizowane są gry, to już druga rzecz. I jak się okazuje niejednokrotnie gry, które mm, powinny w teorii działać słabiej albo wolniej na PlayStation pięć, nie zawsze działają wolniej, bo tutaj jest wszystko zależne znowu od tytułów. Czasami trafia się tak, że na Xboxie Series X w dniu premiery lepiej działają gry, chociażby debiutujący w tym roku Warhammer czterdzieści tysięcy Space Marine, ale są też takie gry, które działają po prostu lepiej na samym PlayStation. Xbox to totalnie niewykorzystany potencjał. Mam wrażenie, że Microsoft trochę pogubił się w przypadku tej generacji i wszystko, wszystko, dosłownie wszystko wrzucił do Game Passa, skupiając się na abonamencie, który dla nich jest konkurencją dla Netflixa, a nie samo Sony. Z jednej strony szanuję, bo faktycznie dla niedzielnych graczy, osób, które sporadycznie grają, płacenie miesięcznego abonamentu w wysokości tam pięćdziesięciu, sześćdziesięciu, siedemdziesięciu złotych jest spoko, bo nie muszą wydawać dodatkowych pieniędzy na gry. Natomiast no, z perspektywy osób, które dużo grają albo interesują się tą branżą, no to wcale to nie jest jakiś rewelacyjny pomysł. Xbox Series X bardzo mi się podoba pod względem stylistycznym, minimalistyczny, prosty i tak moim zdaniem jest to jedna z najładniejszych konsol, jakie wyszły na przełomie ostatnich lat, zbliżając się nawet stylistyką do mojej ukochanej PlayStation dwa Fat. Jeżeli chodzi o Xboxa Series S, tak jak mówię, jest to najtańsza konsola, która w okolicach, no nie wiem, świąt albo na Black Friday była do kupienia za osiemset dziewięćset złotych. Głównym problemem tej konsoli już pal licho, jeżeli ktoś ma szybki net, notabene mówiąc, ja wreszcie po pięciu latach doczekałem się takiego. Problemem jest nie tyle, że jest to sama wersja digital bez możliwości dołożenia napędu, a dysk. Wiadomo, pojawiły się wersje z dodatkowym dyskiem, natomiast ja mam wersję pięćset dwanaście, no i prawdę mówiąc instaluję trzy cztery większe gry. W przypadku Xboxa mamy możliwość dokupywania takich kart Seagate'a, z tego co pamiętam, tak, jest to Seagate. Wersje były pięćset dwanaście, jeden terabajt bądź dwa terabajty.
Ja mam wersję jednoterabajtową, one aktualnie są w sensowniejszych cenach niż ja je kupowałem w okolicach premiery, bo ja za tę, za tę kartę zapłaciłem no grubo powyżej tysiaka, więc ja czasami sobie po prostu żongluję pomiędzy grami, które mam na Xboxie Series X w swoim domowym studyjku, a w salonie, kiedy chcę sobie przerzucić jakąś grę, to po prostu wrzucam na tę kartę Seagate'a i przekładam do dedykowanego portu z tyłu konsoli. To osobiście uważam za najlepsze urządzenie dla, tak jak mówię, niedzielnych graczy, osób, które od czasu do czasu chcą sobie pograć, nie chcą wydawać fortuny, kupują konsolkę za dziewięćset złotych, kupują sobie Game Passa i mają świetną konsolę do FIFA, Call of Duty i tak dalej, i tak dalej. Tak mniej więcej, moi drodzy, przedstawia się ogólny zarys tego, jak ja aktualnie widzę tę konsolę. Natomiast w sieci ostatnio zaczęło sporo się pojawiać informacji, jakoby Microsoft, a też oficjalnie jest stanowisko Xboxa, powiedziano nam, że na Xboxa Series X jest tak ogromny popyt, że w Polsce aktualnie jest niedostępny. I teraz możemy się zastanawiać z tym, ile w tym faktycznie jest prawdy. Po pierwsze, jest to konsola, która no nie sprzedaje się aż tak dobrze jak PlayStation pięć. Pozwólcie, że ja już teraz powiem, na ten moment Xboxów Series S i X łącznie sprzedało się w cztery lata no, około trzydzieści jeden milionów. Dla porównania PlayStation pięć y, wszystkich Slimek, Digitalów, y, Fatów czy wersji Pro sprzedało się około sześćdziesiąt pięć milionów. Zatem jak widzimy, różnica jest, no Sony sprzedało tych konsol dwa razy więcej. I dostajemy takie informacje, jakoby popyt na Xboxa był taki duży. No to teraz jak to jest? Mamy konsolę od czterech lat, która no, sprzedaje się jak sprzedaje. No, Sony na pewno w tej generacji nie wygra i nie ma odpowiedniej ilości konsol, która by wypełniła zapotrzebowanie na tę konsolę, szczególnie w okresie świątecznym. Dlaczego w okresie świątecznym nie ma żadnego marketingu, nie ma żadnych reklam tej konsoli? Xbox przy tej generacji ewidentnie uderza w chmurę i to Game Pass, i to software, a nie hardware ma definiować obecną politykę Microsoftu, czego doskonałym przykładem, przynajmniej według mnie, moim zdaniem, okazuje się aktualna dostępność Xboxów Series X w Polsce. Dobrze, moi drodzy, bo konsole to konsole. Co można powiedzieć na temat tego sprzętu, to to, że są. Ale nie da się ukryć, że konsole przede wszystkim i głównie kupuje się dla gier. I w przypadku tej generacji mam wrażenie, że nastąpiła swojego rodzaju rewolucja w branży gamingowej, a przynajmniej jeżeli chodzi o rynek konsol. Osoby, które grają w gry długo, które znają ostatnie generacje gdzieś tam od tych dwudziestu trzydziestu lat, są świadome, że kupując daną konsolę zawsze można się spodziewać gier na wyłączność, gier ekskluzywnych, gry, które mają sprzedawać konsole, gry, które mają definiować sprzęt kolejnej generacji. Na ten moment z takich konsol i faktyczną definicją prawdziwej konsoli aktualnie stało się Nintendo ze swoim Switchem, który na ten moment powoli zbliża się do swoich możliwości sprzedażowych, aktualnie niespełna sto pięćdziesiąt milionów sprzedanych egzemplarzy. Zatem małymi krokami zbliżamy się do PlayStation dwa. Gratuluję Nintendo. Moi drodzy, dla dzisiejszego materiału postanowiłem sobie spojrzeć, jakie gry Ekskluzywne pojawiły się na Xboxie, aktualna generacja. Pojawiły się jakieś tam wersje Forzy, Starfield, który wiadomo też jest na P C, Senua Saga Hellblade dwa, który również pojawił się wiadomo na P C, Halo Infinity, State of Decay, Redfall, o którym można już raczej <laughs> zapomnieć, aktualnie Indiana Jones fantastyczny, który również jest na P C, ale już który niedługo pojawi się również na PlayStation, to samo Stalker dwa. Zatem jak widzimy, nie ma już gier, które ostatecznie pojawiają się tylko na konsolę. W przypadku Microsoftu jest tak, że gry pojawiają się na konsoli i niemalże w tym samym czasie zawsze pojawiają się na P C. W przypadku Sony wygląda to trochę inaczej. W sensie są gry ekskluzywne, które w pierwszych latach wychodziły również na PlayStation cztery, natomiast aktualnie, jeżeli gra tylko wychodzi na PlayStation pięć, to możemy mieć pewność i gwarancję, że Sony w ciągu roku, dwóch wyda taką grę również na P C. Albo są jeszcze ekskluzywy czasowe, tak jak na przykład Final Fantasy, które wychodziły na początku na PlayStation, Sony płaciło za tę wyłączność, a po roku wychodziło również na Xboxie. Zatem takich pełnoprawnych ekskluzywów z krwi i kości, do których byliśmy przyzwyczajeni na przełomie ostatniej generacji, po prostu nie ma. I teraz takie osoby jak ja mogą być z tego faktu niezadowolone, bo były przyzwyczajane do czegoś innego. Natomiast osoba, która dopiero wchodzi w świat gier, w świat konsol, to dla nich nie jest to problem, albo mają to najzwyczajniej w świecie w nosie. I ja jestem w stanie zrozumieć każdą grupę. Natomiast wiadomo, ja ze swojej perspektywy wypowiadam się, że dla mnie może to nie jest złe, ale jest dziwne. Bardziej trochę dziwi fakt, jak dużo aktualnie deweloperów skupia się na remasterach, remake'ach, sequelach. Okej, sequele to przyjmijmy, że to jest standard raczej już od wielu, wielu lat, ale jak dużo jest remake'ów i remasterów? Jak bardzo firmy boją się produkować i tworzyć nowe I P. Bo wiadomo, sequel dobrej gry sprzeda się od razu, remake znanej, popularnej gry sprzeda się od razu, remaster, który de facto jest lekkim podbiciem rozdzielczości, poprawienia tekstur oraz przemodelowania paru postaci, sprzeda się wiadomo słabiej, no ale wiadomo też będzie trzeba wydać sporo mniej na tego typu grę. Więc moi drodzy, na ten moment wygląda to niesamowicie dziwnie, ponieważ nie byliśmy przyzwyczajeni do tego rodzaju dystrybucji i sprzedawania gier. Oczywiście na konsoli od Sony pojawiła się masa fantastycznych gier, chociażby już trochę zapomniane Demon's Souls, które na ten moment remake jest faktycznie tylko dostępny na PlayStation pięć i z tego co pamiętam z takich dobrych, sensownych gier, to tylko ta gra jest grą, którą możecie ogrywać na PlayStation pięć. Oczywiście mamy i mieliśmy Spidermana z dodatkiem, Gran Turismo siedem, Returnala, Horizona, God of War'a, The Last of Us Remake, Final Fantasy, Rise of Ronin, w tym roku przecież świetnie oceniany Stellar Blade, chwilowy ekskluzyw w postaci Silent Hill dwa Remake, nadchodzący Death Stranding dwa, Marvel's Wolverine. Zatem jak najbardziej w przypadku jednej, jak i drugiej konsoli te gry są. Są gry ekskluzywne, natomiast definicja ekskluzywności w przypadku tej generacji mocno się zmieniła. I teraz możemy się zastanawiać dlaczego. No cóż, mam wrażenie, że w przypadku Microsoftu to jest jasne. W ogóle się nie skupiają na hardware'ze, tym bardziej będąc świadomym, że tej generacji absolutnie pod względem sprzedażowym konsol nie wygrają. Tak Sony stara się utrzymać, wiadomo, bardzo wysoką sprzedaż, bo jednak sentyment w przypadku takich osób jak ja oraz dobry marketing robi swoje. Też chcą zarobić, sprzedając w kolejnych latach te ekskluzywy na peceta. I ja z tym też nie mam problemu, bo jeżeli chcę ograć daną grę w pierwszej kolejności, to proszę bardzo, kupię sobie na konsolę od Sony. Natomiast jeżeli nie ma dla mnie to problemu, czy zagram teraz, czy za dwa lata, to mogę sobie ograć na pececie. W przypadku Microsoftu jest jeszcze inaczej, co również może negatywnie wpływać na sprzedaż konsoli. Wiecie, Xbox to taki trochę P C. Wszystkie gry, które wychodzą na Xboxa, wychodzą również na peceta, więc jeżeli jest premiera w tym samym czasie na peceta i Xboxa, no to jaki jest sens kupowania Xboxa, jeżeli ma się peceta? Dlatego nie dziwię się, że wiele osób posiada dobrego peceta i PlayStation pięć i dla nich jest to złote rozwiązanie, złoty środek. Cóż, dla mnie w pełni zrozumiałe. Oczywiście w, w tym materiale moglibyśmy się również skupić na samych akcesoriach. W przypadku Xboxa nie ma ich tak wiele. Przede wszystkim Xbox co dzień <laughs> chyba wypuszcza nowe pady w nowych wersjach kolorystycznych, w nowej szacie graficznej. Sony, wiadomo, tutaj wygląda to trochę inaczej. Mamy portala dla osób, które no, mając na przykład jeden telewizor i chcących sobie pograć, mają możliwość streamowania gier z PlayStation pięć, ale już nie tylko, bo mają też możliwość grania w chmurze. Mamy niewykorzystany potencjał PlayStation V R dwa, który no szkoda, na, szkoda mi naprawdę tego V R-u. Kupiłem podczas premiery i tak jak w przypadku pierwszego modelu, no trochę żałuję. Oczywiście Sony ma jeszcze dedykowane słuchawki, ma odpowiednie kontrolery dla osób niepełnosprawnych, więc super, mam wrażenie, że w przypadku Sony pod względem akcesoriów, e, Sony wypada lepiej, a oczywiście Microsoft ma jeszcze słuchawki, no i ma ten wcześniej wspomniane, e, karty pamięci, które w sumie nie wiem, czy to jest lepsze. Na pewno wygodniejsze jest to niż, y, dodatkowe dyski wewnętrzne, ale cenowo mam wrażenie, że przy aktualnych cenach dysków S S D to wcale jakoś tak to rewelacyjnie nie wygląda. No cóż, tak jak powiedziałem, moi drodzy, na ten moment, jeżeli chodzi o sprzedaż obu konsol, no PlayStation pięć wygrywa ponad dwukrotnie nad Xboxem i wszystkie znaki na niebie i ziemi wskazują to, jak teraz Microsoft zapatruje się na sprzedaż <laughs> Xboxa w Polsce w okresie świątecznym, zero promocji, wycofanie ze sprzedaży, brak dostępności. No jest to dla mnie szalone i szczerze wątpię, że wynika to z takiego ogromnego popytu. Po prostu Microsoftowi już tej generacji nie zależy. Szczególnie biorąc pod uwagę kolejny fakt, że PlayStation pięć Pro jest i najprawdopodobniej pozostanie najmocniejszą generacją tej konsoli, ponieważ Microsoft nie będzie się bawić w konsolę, która ma konkurować pod względem mocy obliczeniowej z PlayStation pięć Pro. Nie, Microsoft już tę generację olał co najwyżej i tutaj też nie mam pewności, on rozpocznie kolejną generację. Ale czy rozpocznie, czy po prostu nie oleje hardware'u? Wcale się nie zdziwię. Wiem, moi drodzy, wypada to trochę może głupio mówić takie słowa w materiale poświęconym konsolom od Microsoftu oraz od Sony, ale na ten moment prawdziwą definicją słowa konsola słów konsola do gier, pozostało Nintendo, w której to mamy sprzęt, który jest stosunkowo tani, w ramach którego otrzymujemy gry bez żadnych trybów graficznych, a jak dobrze wiemy, w obecnej generacji konsol te tryby graficzne też trochę zaczynają mieszać, szczególnie na PlayStation pięć Pro. W jednej grze jeden tryb, w kolejnej grze dwa, trzy tryby, a jeszcze w kolejnej pięć trybów. No i trzeci temat, rzecz jasna, temat ekskluzywów. Jak się okazuje, w dalszym ciągu ekskluzywy sprzedają konsole, czego doskonałym przykładem jest fakt sprzedaży niemalże stu pięćdziesięciu milionów sprzedanych konsol od Nintendo, na której znajdziemy masę fantastycznych, ekskluzywnych tytułów, które wiadomo mocno różnią się od Sony czy Microsoft, no ale jak się okazuje globalnie graczom to odpowiada. Moi drodzy, słowem końca i podsumowania dzisiejszego materiału. Uważam tę konsolę jako najbardziej nudną generację konsol w czasach przynajmniej jakich ja żyję. Generacja, która według mnie mogłaby się najzwyczajniej w świecie wstydzić względem tego, co oferowało nam PlayStation cztery, a już na pewno Xbox trzysta sześćdziesiąt czy PlayStation trzy. O PlayStation dwa to już totalnie zapomnę. Są to produkty warte polecenia, natomiast w przypadku Sony bezapelacyjnie bardziej, stanowczo bardziej polecam wersję PlayStation pięć Slim, ewentualnie PlayStation pięć Fat z rynku wtórnego, a w przypadku Xboxa, jeżeli ktoś nie ma peceta, od czasu do czasu chce sobie pograć, Xbox Series S jest dla mnie fantastyczną konsolą za naprawdę niewielkie pieniądze i tak dla mnie jest to definicja dekodera do Game Passa. I tak mniej więcej, moi drodzy, prezentuje się moje zdanie na temat aktualnej generacji konsol. Mi osobiście tyłka to nie urywa. Nie powiem nawet, że jestem zawiedziony, bardziej jest mi wstyd za obecną generację konsol, bo producenci tego sprzętu na przełomie ostatnich lat przyzwyczajali nas do czegoś innego. A jak wy, moi drodzy, zapatrujecie się na obecną generację konsol? Ktoś z was korzysta z jakiejś konsoli? Xboxa? Playaka? Zapraszam, moi drodzy, do kulturalnej dyskusji w komentarzach. Ja absolutnie tutaj nie chcę kręcić niepotrzebnej gównoburzy. Przedstawiam swoje zdanie. Oczywiście również możecie swoje zdanie przedstawić. Nie musicie się z nim zgadzać. Ogólnie w życiu mam wrażenie, że w życiu nie o to chodzi, żeby z kimś się zgadzać czy nie zgadzać, a raczej wymieniać się swoimi poglądami, wymieniać się swoimi zdaniami i uszanować stanowisko innej osoby. Ja szanuję wasze, mam nadzieję, że wy uszanujecie moje. Z mojej strony byłoby to wszystko. Dziękuję wam serdecznie za obejrzenie materiału do końca. Miłego, spokojnego dnia, popołudnia, wieczoru i nocy również życzę. See ya!